Kamery zrobimy już od razu.
No.
Już jestem, panie Krzysztofie. Co tam się stało się?
Proszę Państwa, mieszkam tutaj na Szkolnej siedemnaście. Jest święto podwójne. jedenastego listopada, wiadomo jakie to święto.
Tak, tak, tak.
Kościelne i państwowe. Godzina dochodzi noc, dwudziesta trzecia zero zero. Tu urwisy siedzą, tak jak tamte, które wyciągnąłem z aresztu śledczego niemieckiego, niemieckiego bandyty Krzysztofa. W ten dzień omyślał zabić mnie.
O.
Mnie, moją matkę i mojego brata.
U. Niedobry człowiek.
Proszę Państwa, tam jak chcecie, możecie wejść, pokażę. pokażę.
No to będziemy jeszcze zrobić cały reportaż.
Proszę bardzo, zapraszam. Zapraszam.
Cały reportaż zrobimy.
Pokażę, czym chciał zabić.
Czym chciał zabić, ty?
Pokażę, jakie okno lecieli, co leciało.
Idziemy, idziemy, panie Krzysiu, idziemy.
Ale okiennicę, zobacz. Okiennicę teraz pozamykamy.
Idziemy, idziemy.
Chodźcie.
Zamkniemy się. Czekaj, tu
Słyszysz, Mariusz?
Nie mam. W samochodzie, ty, w samochodzie.
A tu ten słynny żuk.
Idziemy, idziemy, idziemy.
O, słynny żuk. O, tu.
Dzień dobry pani.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Telewizja Trwam.
To, to i to.
No to ładnie, ładnie, panie Krzysztofie.
Raz, dwa, trzy. Podwójne. I góra.
O jest.
Da pan spokój.
Matka siedzi w moim gabinecie.
Dzień dobry.
To leci w stronę matki. Tej kobiety.
O, proszę, proszę nagrać tam kobietę.
Co się dzieje się?
Tej kobiety. Oj, uważaj.
To ja. Oj!
Tej kobiety leci. Pytam, czy można tym zabić kobietę?
Hmm.
Albo, no dobra. Albo człowieka jakiegoś? Można?
Można.
Można? To jest bandyta dla mnie, który dla mnie winny dwa tysiące sześćset trzydzieści jeden złotych, trzydzieści jeden złotych i grosz.
Napad.
Nie chcę oddać.
O.
Za wyciągnięcie jego, jak tak powiem grzecznie, z pierdla.
To nieźle.
Przepraszam, że tu kobieta stoi, ale tak, ale to tak prawidłowo się mówi.
Źle się dzieje, panie Krzysiu, źle, źle.
I policja, pies tropiący, policyjny, fajny pies, Bary się nazywa, jeszcze
Ludzie prowadzą władzę.
Mhm.
kupiłem ją jedzenie, nagrodę, <clears throat> wystosowałem dla policjanta. Wskazuje ślady, proszę Państwa, wskazuje ślady na gaz, idzie pies tropiący, z gazu idzie na bramkę, łapkami rzuca się na dużą bramę i proszę Państwa, wskazuje gdzie? Do kładki tamtej, do starego kościółka. Tam ślad się urywa się, z tego powodu, że tam psy sąsiada zaczęli
O.
No i osiem giga karta siedzi.
szczekać, pies ten tropiący musi, podjął główkę swoją i już tam stracił węch.
O.
To jest człowiek nie do pomyślenia dla mnie, który ja robię dobrze dla ludzi.
A pan ma te biuro interwencji, tak?
Tak, proszę bardzo.
Ja zobaczę, bo czasami może się przyda. Biuro interwencji.
Bardzo proszę.
O. Super.
No mogę, da, mogę dać wizytóweczkę dla pana.
Aby prosił, bym prosił. Jak, jak, jak ma pan wizytóweczkę, to bym prosił.
Zaraz dam. Dam.
Się przyda na pewno.
Dam. I proszę państwa, pełno u mnie w gabinecie, bo tu mój gabinet się mieści się.
Mhm, mhm.
Tu biuro prowadzę. I w moim gabinecie leci to. Jest pełna szkła, pełno wszystkiego.
Mhm.
Gabinet zaszklony szkłem.
Sodoma. Sodoma i Gomora.
Tak, proszę państwa. Czy tak można robić na człowieka? Czy tak?
A to nowy samochód. Pana tego.
Proszę?
Nowy, nową, nową furę kupił.
Nową?
Ładna.
Tak.
Prosto z fabryki.
Bardzo dobre auto.
I, proszę państwa, czy zapraszam trzeciego grudnia o godzinie trzynastej trzydzieści, sala dwadzieścia jeden będzie sprawa, w sprawie pieniążków, żeby mnie zapłacił. Zapraszam wszystkich.
Mhm.
Przyjdźcie.
Przyjdziemy.
Przyjdźcie. Przyjedźcie. Nawet przyjedźcie po mnie samochodem i matkę zawieźć.
O.
Tutaj pod dom. Przyjedziecie?
Którego to jest?
trzeciego
trzeciego grudnia?
grudnia.
O.
Jaki dzień?
trzeciego grudnia to będzie piątek chyba.
To będzie... Jaki to dzień będzie? Piątek? Nie, środa.
Nie. Dziś jest co?
Piątek.
Poniedziałek. Jutro pierwszego grudnia.
No, piątek.
Eee, jutro wtorek. Nie, źle powiedziałeś. Nie piątek. Źle powiedziałeś. Jutro pierwszego, wtorek. Środa drugiego, czwartek.
Mhm.
O.
O jeden dzień przeskoczyłeś.
No, no to możemy, czemu nie?
Tak.
Czwartek zgubiłeś tylko.
No.
O.
To co, dziękujemy panie Krzysiu. Jak...
I zapraszam.
Tam. Dobrze, panie Krzysztofie.
Jeszcze dam.
Wizytóweczkę bym prosił. Dobrze?
Dla wszystkich dam. Boguś, przynieś mi sakiewkę czarną. Przynieś, przynieś.
To brat, tak?
Tak.
Też polityką zajmuje się brat, czy nie?
Nie.
Brat nie.
Ja poszedł w stronę polityki.
A, a co pan z wyborami? Będzie pan dalej startował, czy...
Będę. Będę.
Zagłosujemy. Pan już u nas ma cztery, cztery, cztery głosy są na pewno.
Będę startować na, prezydent, na prezydenta R P będę startować.
O, bardzo dobrze.
R P.
Jak tylko znajdę się na liście, bardzo proszę, nikogo nie szukać. Bo ja mówię szczerze, to są wasze kanciuchy.
Tak.
Kanciuchy, pijaki, tylko się dochrapać, jak pan powiedział, sobie.
Tylko się dochapać. Tak. Sobie, a nikomu. Tak, tak.
A pan alkoholu nie pije.
Nie.
No i my też nie lubimy alkoholu.
Bardzo dobrze.
Nie?
Proszę pana.
Ja też nie piję.
I proszę pana.
O, saszetka jest.
Mało.
Jest.
I brat pana Krzysia.
I proszę pana, chciał, chciał na mnie napaść i na matkę, i na brata.
Ciebie brata też.
Sodoma z Gomorą, wie pan co?
Tak, proszę państwa, so, masz pan rację. Sogomora Domora.
I Gomora. Źle dzieje się.
Źle.
O.
Trzeba zrobić z tym jak najprędzej ład i porządek.
Ład i porządek. Porządek. Tak.
Trzymaj.
O.
Dziękuję, panie Krzysiu.
O.
Urwały się tam trochę.
To dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Przyda się na pewno.
O.
O, dziękuję ślicznie.
Czyli tu interwencję można wszystko
O, ja mam, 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 mam.
O, jest, o.
załatwiać u pana, tak? Jakby coś trzeba było.
Może komuś tam dać.
Proszę bardzo. O. O.
Może komuś dać.
Tak,
Dobrze, to...
To ja proszę jeszcze jedną.
dam, no.
W takim układzie.
To masz jeszcze jedno.
Ja już wiem. O.
Dobrze.
To dobra,
Dziękujemy. Do widzenia.
Dobrze.
dziękujemy bardzo. W internecie kupimy.
Dziękujemy. Do widzenia panu.
Do widzenia.
Panie Krzysztof, ja się z panem pożegnam. Miło poznać było. Będziemy, będziemy na pewno na pana głosować.
Również niemiło. I zapraszam na, na trzeciego, na czwartek, na sprawę swoją, żeby tego bandytę pokonać, złodzieja, oszustę i zrobić porządek, bo to naprawdę tak to żyć być nie może.
Dobrze, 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 panie Krzysiu. I zrobić porządek. Nie można, nie może być.
Naprawdę. To jest co Gomora, go, Gomora się dzieje się w Polsce.
Uff, widzi pan, coraz gorzej, ja panu powiem, coraz gorzej.
O. Tak. Porzucają pana.
<laughs> Nie, nie. Do widzenia, panie Krzysiu.
Cześć.
Dziękuję ślicznie.
No.
Miłego dnia życzę.
Dziękuję.